Witajcie, kochani, w czytaniu miłosnym na miesiąc maj. Oczywiście z dodatkowym przesłaniem dla singli, które odczytane będzie w ostatnich <laughs> minutach filmu. Najpierw bowiem rozkład na relacje. Na wstępie zachęcam Was do subskrypcji kanału, lajka, komentarza, obserwowania tego, co tutaj się dzieje, bo dzieje się sporo poza czytaniem kart, poza tygodniówkami, poza kartami dnia. Są także medytacje, opowieści na każdy tydzień, czyli opowieści filozoficzne, które są związane z kartami tarota i opowiadają o podróży głupca przez świat. Jest także podcast Nowego Wieku Światła. Tutaj w kwietniu pojawił się wywiad z wróżką Cezarią o tarocie dla niewidomych i słabowidzących. Zachęcam do zapoznania się z tymi materiałami, bo myślę, że warto. Przejdźmy zatem do interpretacji rozkładu. Bliźnięta w tle czytania kochanka, czyli królowa buław. Kochanka, tak powiedziałam, najczęściej ona wskazuje mi kobietę, no, która jest kochanką. Bardzo rzadko żonę, chyba że żonę, z którą bardzo często uprawiamy seks. Lub partnerkę oczywiście taką, gdyż no, jest ona kobietą, która emanuje energią seksualną, energią ognia. Jest ona świadoma swojej seksualności i ma ogromne potrzeby. Wie, czego chce, dąży do tego. Poza tą seksualnością ma także siłę kreacji, a kreacja, seksualność bardzo podobnie. Także ona wie, czego chce, ale z jakiegoś powodu tutaj tego chcieć zrealizować nie może. Co się blokuje. Stąd też taka znudzona, znużona, leciuteńko smutna na tym tronie swoim siedzi. No to nie jest typowa królowa buław, która ma to, czego chce. Ta nasza królowa buław nieco jednak jest rozczarowana. I poza tym, że jest taką panią, jaką przedstawiłam, być może po prostu wskazywać będzie na kobietę spod znaku ognia, czyli lew, skorpion, przepraszam, nie skorpion, tylko ten drugi, strzelec i baran. Także tak to wygląda, a w ogóle nastawieniu do Was jest baran, <laughs> czyli cesarz. Karta cesarza, również zodiakalnego barana. Ale poza tym ten cesarz nam mówi o tym, że ktoś ma może męża. I stąd ta kochanka w tle. Więc ktoś patrzy przez pryzmat męża na tę relację, stąd też być może ona jest taka zablokowana.
Takie bardzo nietypowe to czytanie, pokomplikowane i pomieszane, ale oczywiście Wam przeczytam, co tutaj widać. No niektóre bliźnięta mogą mieć w maju niezłe dylematy. No właśnie, i dylematy. Poza tym cesarzem, który bywa mężem, bywa zodiakalnym baranem, to bywa także człowiekiem, który ma niezły orzech do zgryzienia i on się zastanawia, co tutaj czynić. Może mieć doradców. Owszem, jak najbardziej może mieć wokół siebie jakichś doradców, ludzi, którzy mu sugerują, co powinien robić i czasem nie są oni najlepszymi doradcami. Czasem bardziej on słucha ich niż siebie, a przecież warto rozwijać swoją intuicję, tak? Zwłaszcza że cesarz to człowiek, który ma niezłe doświadczenie życiowe i on sporo widział, sporo przebył, sporo zdobył, a jednak czasem nie ufa sobie, jeszcze potrzebuje jakichś takich donosicieli, aby coś mu powiedzieli. Także cesarz mówi nam, że ktoś lubi mieć to, co ma, boi się tego stracić i czasem z tego strachu sięga rad ludzi, którzy nie do końca mogliby mu służyć tak, jak powinni. Stąd też taka przepowiednia. A w sercu mamy pazia buław. Jest to faktycznie taka trochę energia królowej buław, bo to ogień. No, dziecko królowej buław, można rzec, ale może takie energetyczne dziecko. Ktoś do kogoś czuje pasję, ktoś się może w kimś się zakochiwać, zauroczać, czy też odczuwać chemię względem kogoś, kogoś, kto jest nieco młodszy, bądź kto jest po prostu nowy w waszym życiu. Stąd też ten wspomniany romans na horyzoncie, ale nie wszyscy przecież będą siebie zdradzać na lewo i na prawo. Nie o to w tym wszystkim chodzi. U niektórych paź buław i w ogóle cała ta karta będzie mówiła o tym, że jesteśmy w związku i nie są nasze potrzeby spełnione po prostu. I ten paź buław mówi o tym, że ogień gaśnie. Cesarz mówi o tym, że ten cesarz się zastanawia zamiast czynić czyny. I to wszystko się tak niestety namiętność w związku gaśnie. I to utrudnia pewne sprawy. A w nowych relacjach ktoś ma dużo chęci, dużo potrzeb, ale to wszystko jakoś się tak kręci bardzo powoli. Zwłaszcza że na pozycji myśli mamy siódemkę monet, czyli te owoce naszych działań, naszej pracy są niewielkie, nie takie, jakbyśmy się spodziewali. Czyli jest to lekkie rozczarowanie, ale też może konieczność zainwestowania więcej w relacje, bardziej dokładnie, bardziej spokojnie, aby w późniejszym czasie zbierać naprawdę dojrzałe owoce tej relacji.
Niecierpliwość nie sprzyja. Ktoś może być nieco niecierpliwy, a ktoś z kolei po prostu zwyczajnie w świecie się nie spieszy. Ktoś chce być pewien uczuć drugiej strony, ktoś gna do przodu. A w stałych związkach to będzie właśnie ta monotonia i rutyna, która niestety dodatkowo widoczna jest także w zamiarach, bowiem czwórka monet <laughs> nie mówi nam o tym, że ta druga strona chciałaby coś zmienić. Raczej dobrze jest jej w tym zasiedzeniu swoim i trzyma się kurczowo tego, co zna, nie sięga po nic nowego. Niestety czwórka monet mówi nam o zamknięciu, o pewnej rutynie. I to trochę wygląda tak, jakby jedna ze stron, jakbyście mieli sprzeczne potrzeby, pragnienia i wizję relacji. Stąd też trudno spodziewać się po partnerze, aby ten partner cokolwiek zrobił rewolucyjnego w tej relacji. Raczej wszelkie chęci, wszelkie zmiany, stety bądź niestety, spoczywają na waszych barkach, bliźnięta. No i tak to wygląda, tak? Niektórzy mogą nudzić się w domu, mieć dosyć kwarantanny, a u innych relacja będzie przebiegać w pracy, dziać się w pracy, ale w tej pracy dziać się niewiele będzie, bądź po prostu ona nie wyjdzie poza pracę. W ten sposób też możemy to interpretować, czyli no nic więcej poza pracą, czy też poza jakimś ewentualnym romansem bądź flirtem nie wyjdzie poza te mury waszej instytucji, w której pracujecie. Relacje blokuje czwórka kielichów, czyli tradycyjnie niedostrzeganie szansy, niedostrzeganie okazji, niedostrzeganie możliwości, zatracanie się w rozpaczy, w byciu w sytuacji bez wyjścia, choć wyjście jest tuż za wami. To trochę jak z tym cesarzem, który jest nad czwórką kielichów. I on tak sobie ten duma, duma i nie ma żadnej odpowiedzi. Tak samo człowiek w czwórce kielichów duma, duma i nie dostrzega okna otwartego, które jest wyjściem, powiewem świeżości i też inspiracji zapewne, bo najpewniej właśnie ten człowiek szuka inspiracji, a inspiracje są gdzieś tam za oknem. Czwórka kielichów, niedostrzeganie, niewykorzystywanie szansy, marazm, smutek, poczucie, że nie ma wyjścia z sytuacji. No to nie sprzyja. Beznadzieja zdecydowanie nie sprzyja. Taka brak wiary w to, że cokolwiek może się zmienić. No trudno, <laughs> trudno z takim podejściem cokolwiek nowego tworzyć w relacji. Co relacji sprzyja koło fortuny, koło losu, czyli nieoczekiwany zwrot akcji. Fajnie. I pewne sprawy mogą także przyspieszyć. Przyspieszyć, jeśli wy to koło trochę popchniecie, ale także nieoczekiwany zwrot akcji to może być Bawienie się prawem przyciągania na przykład. Tego typu sprawy, ale także po prostu zaufanie temu, co się dzieje, tak? Odpuszczenie na przykład tej relacji, że już przestajemy ciągle myśleć, myśleć, myśleć i czekać, aż ten ktoś to zrobi. Puszczamy energetycznie i nagle ciach, coś się dzieje, koło losu rusza i sobie jedzie, płynie, zmierza w jakimś określonym kierunku, określonym dla siebie, dla nas jeszcze nieznanym. Czyli pewne sprawy mogą się obrócić o 180 stopni i będzie to bardzo dobre, gdyż kartą na wyniku jest karta umiarkowania, karta, w której znajdujemy równowagę w dawaniu, w braniu, w otrzymywaniu, gdzie zaczynamy dążyć do partnerstwa, gdzie zaczynamy godzić się z partnerem, docierać się z tym partnerem, niezależnie od tego, czy to stałe, czy nowe związki. To umiarkowanie nie jest taką nudną kartą na tej talii, więc myślę, że tutaj rzeczywiście jest szansa na to, że ktoś poczuje się usatysfakcjonowany, niezależnie od tego, jaką drogę obierze, tak? Czyli jest szansa na dzielenie się tym, co mamy z wieloma osobami, nawet jak widać na tej karcie, ale jest to zaczerpnięcie jakiejś inspiracji i orzeźwienia w tym życiu związkowym, więc mimo takich pewnych turbulencji miesiąc powinien się dobrze ostatecznie skończyć. Także tyle dla Was, bliźnięta, ode mnie, a teraz single. No, single to mają zabawowy miesiąc, trójka kielichów, czyli nowi ludzie, nowe możliwości i w zasadzie ogrom tych ludzi. Wychodzimy w maju, może w końcu nas wypuszczą z domu, więc wychodzimy w maju do ludzi i aż taki szał <laughs> będzie tych ludzi, że nagle wszystkich chcemy spotykać, rozmawiać, poznawać, dotknąć, spróbować, po prostu aby nie stracić okazji, nie stracić szansy. Ale wśród tych wszystkich ludzi wyłania się pewna osoba, królowa buław, bądź to wy oczywiście możecie być w energii królowej buław, czyli pożądania, seksualności, frajdy, uwodzenia, ale możliwe, że poznacie kogoś w typie królowej buław, przeważnie kobieta to będzie, ale nie zawsze, bo to jest ogólne czytanie. Ta kobieta, ta królowa buław, będzie bardzo namiętna, bardzo ekscytująca, bardzo pociągająca, może być spod znaku ognia, bądź u niektórych singli będzie trójkąt seksualny. Też tak może być. Tak czy inaczej, nowi ludzie są na horyzoncie, szczególnie osoba w typie królowej buław, którą bardzo szczegółowo omawiałam na samym początku tego rozkładu. I myślę, że może ona Was bardzo zainteresować sobą, lecz relacja być może będzie bardziej luźna. Zresztą w tym maju to dużo takich majowych miłostek może być, ale kto wie, może z którejś z nich wyłoni się coś na dłużej, coś na stałe. Tak czy inaczej, miesiąc pełen wrażeń, więc bliźnięta muszą się rozdwoić, <laughs> aby podołać tym wyzwaniom, które na nich czekają w maju. Kochani, życzę Wam cudownego miesiąca. Trzymajcie się. Na razie, cześć.